Dobra. Dobra.
Gary! Uh, I was just looking for the sports channel, Gary.
Teraz. Dobra. Chodźcie. Co wy robicie?
Siary.
Patrzcie na te drzwi.
Y,
Tutaj jedna osoba.
Standardowa jedna osoba patrzy.
Nie wszyscy.
Na tamto, na tamto okienko. Zobacz.
Dobra. Dobra, gotowi? Ktoś patrzy tutaj, tu. Jedna osoba, tam. Jedna wchodzi. Tu, dobra. Dobra. Czyść, C cztery, ja tu stoję. Dobra.
Dobra, wait.
Mati za C cztery, Wither za Arielem.
Okej.
Mati. Za Arielem.
Zarielem, okej, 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 okej,
W sensie, sorry, za C cztery, dobra.
okej. Gówno. Idziemy tym słabszym.
Ma być ten słabszy.
Czemu nie?
Drzwi.
Że co wy w tramwaju mieszkacie? Zamykaj drzwi.
Mhm.
Noż do kurwy. Okej.
Przygotować się. Au.
Żeś zaparkował? No dostaniemy za to order Virtuti Cebulari.
Nie.
O, tu się broń kogoś klipuje. Okej. Jesteś?
Dobra.
Okej. Trzy. Jeden.
Co było taktyczne?
Lewy pusty i tak dalej.
Okej. Czysto.
Dobra.
Tam, tam jest dwóch. W pokoju na lewo. Okej.
Ktoś może za mną? Okej.
Czysto.
Okej.
Czekamy na swoich. Szybko. To ma być zwinne, Ariel. Szybko. Dobra.
Okej, niech ktoś wchodzi, bo ja muszę przeładować. Okej.
Aha. Nice. Dobra.
Leżą wszyscy? Ktoś za mną. Zauważono jednego końcowy pokój po prawo. Czysto. Idziemy.
Dobra.
O, wow.
Szybko.
Dobra, wchodzimy.
Dobra. Idźmy. Patrzcie góra. Dobra, na...
Mhm, góra. Jeden na górze, a nie martwy, martwy.
Dobra. Chodź chwilę.
Okej. Okay. Granat wrzuć. A dobra, nowy ma. Czysto? Czysto. Okej. Ktoś może za mną?